Witam serdecznie w Radzyminie. Poland Bike Marathon zagościł teraz po raz trzeci, a drugi rok z rzędu. W tym roku pobiliśmy absolutny rekord. Przyjechało do nas ponad 1000 kolarzy, z czego aż 250 dzieci i to jest rekord całej edycji. Bardzo się cieszę, to pokazuje, że Radzymin to miasto młodych, dynamicznych ludzi i specjalnie z myślą o nich takie imprezy są robione. A już dziś zapraszam Państwa 12 lipca do Radzymina na start jeszcze większej imprezy kolarskiej Tour de Pologne.
Idzie gaz, mocna, mocna, mocna do końca. Jest niebieska koszulka, PDC nosi. Nowy Mazowiecki WKK. Olaf Kobus, Olaf Kobus, Julek Kot na drugim miejscu. Olaf Kobus, Julian Kot.
No, Poland Bike to jest po prostu rewelacja. Ja jestem po prostu zafascynowana tym maratonem. Startuję od minionego roku. Wreszcie pierwsze osiągi. Myślę, że będzie tak.
A była Pani w tamtym roku w Radzyminie?
Słucham?
Była Pani?
Byłam.
Jak było?
Bardzo mi się podobało. W szczególności ta góra dół, piaskowa, rewelacja.
Ale który ten dłuższy czy krótszy?
Maksa, oczywiście, tak.
Maksa.
Mhm. Miałam średnią, tutaj można naprawdę mocno, że tak powiem, sobie średnio wykręcić.
Ale trasa ciężka, prawda? Piaszczysta.
No to góra dół tak, ale czy piaszczysta? Da radę, naprawdę. Mocno po prostu trzeba docisnąć i na właściwej przerzutce i będzie ok.
I wygrywamy.
Tak. Myślę, że znowu stanę na podium, ale nie zapraszamy. <laughs>
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.